Materiał ukazuje najlepsze reakcje polityków na rzekome przejęzyczenie się minister Nowackiej.
Terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady.
Prośba, jeśli podoba Ci się moja twórczość, zostaw łapkę w górę oraz komentarz, to pomaga w walce z lewicowym algorytmem. Z góry dziękuję i jedziemy dalej.
Co ważne są intencje, czyny i działania, a nie przejęzyczenia. Musi się wreszcie skończyć ta polityczna wojna, w której używa się haniebnych argumentów, które są czerpane z naszej dramatycznej historii. My wszyscy w Polsce wiemy, że były to niemieckie, nazistowskie obozy koncentracyjne. Moi obaj dziadkowie byli więźniami niemieckich obozów koncentracyjnych. Są dzisiaj w Polsce politycy i partie polityczne, które blisko współpracują z partiami na przykład w Niemczech, które nie kryją swojego sentymentu do nazistowskiej przeszłości, które kwestionują polskie granice. To jest problem, nie przejęzyczenie, pani minister.
Apelujemy o dymisję, natychmiastową dymisję minister Barbary Nowackiej za skandaliczne słowa, które wypowiedziała wczoraj, w dniu, w którym pamiętamy szczególnie o zagładzie Żydów dokonanej przez Niemców w latach II wojny światowej.
Barbara Nowacka wczoraj, w 80. rocznicę Auschwitz-Birkenau wyzwolenia, na konferencji międzynarodowej z udziałem Niemców, Żydów i innych nacji, wypowiada słowa haniebne, że oto niby polscy naziści budowali obozy pracy, które zamieniały się w obozy koncentracyjne. Dzisiaj tłumaczy się to przejęzyczeniem. Dlaczego tego przejęzyczenia podobno nie sprostowała wczoraj natychmiast? Każdy z nas, jeśli się przejęzycza, to się zdarza, natychmiast to prostuje. Ma też służby wokół siebie. My byliśmy wczoraj w 80. rocznicę wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau, niemieckiego obozu, a minister edukacji narodowej w rządzie polskim na międzynarodowej konferencji dokładnie w tę rocznicę mówi o polskich nazistach budujących obozy i nie prostuje tego na bieżąco. Gdyby sprostowała, to dzisiaj nie mielibyśmy dezinformacji polegającej na tym, że państwo w ogóle o tym nie piszecie, albo dezinformacji polegającej na tym, że na przykład z głosu nauczycielskiego ZNP znika w ogóle relacja z tej konferencji, bo nikt tego nie sprostował na bieżąco. Poszło w świat, do Niemców, do Żydów, że polski minister edukacji mówił o polskich nazistach budujących obozy koncentracyjne. Skandal, wstyd, hańba, zdrada.
To znaczy, to nie jest przypadkowy wykład, to nie jest przypadkowa konferencja prasowa, tylko to jest konferencja międzynarodowa z udziałem wielu zagranicznych gości, gdzie dochodzi do takiego przejęzyczenia, które nie jest od razu poprawione. I nie byłoby tego przejęzyczenia, gdyby pani minister użyła poprawnego sformułowania, czyli nie naziści, tylko Niemcy.
Naziści to nie byli jacyś ludzie z kosmosu, tylko to była konkretna narodowość, konkretni...
No, trudniej byłoby powiedzieć polscy Niemcy.
Dokładnie tak. Nie doszłoby do takiego przejęzyczenia. To, co zrobiła pani minister, to jest po prostu niebezpieczne i tak powinna się podać do dymisji, powinna zostać zdymisjonowana przez pana premiera. To nie jest pierwszy raz, kiedy, ja nie wiem, czy pani minister wykazuje się niewiedzą, czy nieprzygotowaniem, bo generalnie każdemu z nas się zdarza przejęzyczyć, natomiast przynajmniej w moim przypadku od razu staram się poprawić. To znaczy, jeśli powiedziałam coś w tym zdaniu, to od razu zaraz poprawiam to zdanie i jest już po kłopocie. Tutaj po prostu takie zdarzenie nie miało miejsca.
Pani Nowacka, bo nie będę mówił pani minister, bo obraża pani ministrów po prostu. To nie było przejęzyczenie. Przejęzyczył to się Kowalewski przy śniadaniu z żoną. Natomiast pani powiedziała po prostu to, co myśli. Jestem tego zdania, że po prostu wy tam, gdzieś w głowie, nie macie zielonego pojęcia o tym, że Polska była jedynym krajem w Europie, który nie kolaborował z Niemcami. Nigdy. Kolaboracja z Niemcami kończyła się śmiercią, proszę pani, przez sądy wojskowe w Polsce okupowanej. I powiem tylko tyle. Powinna pani się podać do dymisji. To jest trzeci film już, który nagrywam, albo i czwarty, przepraszam. Te trzy pierwsze mogłaby się pani poczuć obrażona. Więc myślę, że tym niech pani weźmie sobie pod uwagę ten film i poda się do dymisji. Po prostu zniknij, kobieto, z życia politycznego.